Witam, witam. Powiedzcie, czy rozdzielczość dobra, bo nie wiem, czy zasięg dobry. Jest ok, no i elegancko. Co dzisiaj ciekawego? Płyteczki w łazience. Zasięg dobry, podaj kawę. <laughs> Trzymaj, nasyp sobie. <laughs> Siema, Szeler. Kurwa, i znów przerwa, <laughs> oglądanie serialu. Ja nie wiem, kiedy tu robotę robić, jak tu wiecznie przerwy jakieś. No to dawaj, już robię, no. Wsiadaj w pociąg i zanim kożuch na niej urośnie, może zdążysz <laughs> dojechać. Piecyk sobie pelet wpierdziela. <clears throat> Opa. Jak was tu ustawi? Muszę sobie jakieś krzesło takie obrotowe, komputerowe załatwić, żeby tutaj siadać.
Siema, Sierżynek. Może sobie półki włożę, jak z wami gadam. To tak przerwa to przerwa, nie powinienem nic robić. Wczoraj doszło mi dwóch subskrybentów, bo nawet napisali komentarz, że przypadkowo trafili na mój film. Zobaczyli, że gość spoko, mówią, dają suba. Ta, zapadła. No oczywiście, na podłodze pofugowane.
Gdzie jedziesz? Pofugowałem wczoraj, daję im tak ze dwa dni tym fugom, żeby sobie ładnie dojrzały. Wiecie, żeby wyschły tak jak mają wyschnąć. I puszczam delikatnie podłogówkę na, i na łazienkę, i, i, i na kuchnię. Chociaż już bym mógł spokojnie puścić, bo dwadzieścia cztery godziny minęło, ale... A jak ty jedziesz, jak ty masz te kolano takie niesprawne? Zresztą jak jedziesz, to nie pisz w sumie, racja. Witam. Witam i o zdrowie pytam. Normalnie kolanem nie wciskam gazu. <laughs> No tak, ale wiesz, jakąś, jakąś pracę trzeba wykonywać tą nogą, czy, czy, czy hamulec, czy gaz. Ale już na tyle dobrze się masz, że, że możesz operować. <clears throat> A kawę piję. Z jazdą już jest luzik. No i elegancko. Chociaż tyle dobrze, że będziesz niezależny. Adam suba. A i dobrze. Przyda się. Jestem ciekaw, ile z tych dwudziestu osób, które teraz są. czternastu. <laughs> Szybko uciekli. Suba.
<laughs> Zapalić, bo już jestem. Pokazać wam kawałek łazienki? Przemycić wam kawałek tego filmu przedpremierowego. W sumie nie ma jeszcze na co patrzeć, no ale już coś jest położone. Chyba mi się wiesza ten czat, coś mi się tak wydaje. <clears throat> No to idę, tylko nie wiem, czy mnie będzie rwało internetu. Co to mi wyskoczyło? A to nie ma się czym chwalić, kurde. O, u was też zacina obraz? A powiedzcie, czy teraz zacina, jak stoję w tym miejscu. Bo nie wiem, czy nie jestem za daleko od źródła Wi-Fi, bo z drugiego telefonu sobie przerzuciłem. Zacina czy nie? Może ja po niego pójdę. Ten drugi telefon ma lepsze, lepsze Wi-Fi.
No niby L T E jest, no to powinniście mieć dobry obraz. Jak obraz? Dawać tutaj, kurczę. Dobrze jest czy źle jest? Trochę pikseloza. <laughs> U mnie zacina i pikseloza jest, ale u mnie to może przez pogodę i odległość, bo jestem w Holandii i całą noc od rana. Teraz lepiej. No bo przyniosłem telefon z Wi-Fi bliżej, żeby, żeby kurczę lepszy był zasięg. Dobra, co zobaczycie, to zobaczycie. Trudno. Nie, nie, może nie tak będę, tak wam tylko pokażę. O tyle jest położone. Tyle. Jakie banany te płytki. Teraz to widać. No to jednak wygięta na środku. No banany są jak cholera. Tak macie. Tyle jest położone. Znaczy, jestem w trakcie, no to także dzisiaj, dzisiaj powinienem tą ścianę całą pyknąć bezproblemowo w płytkach. Ale banany niemiłosierne. No a jak ma się nie dziać? Musi się coś dziać. Powoli, powoli, ale się dzieje. Szeler. Niech ci będzie szeler. <laughs> O, dokładnie. Efekt końcowy się liczy, bo jak się pozdejmuje klipsy, później się uzbroi, to powstanie umywalka, broń, ta mm, kabina, wanna, to dopiero nabiera efektu, bo jak są puste ściany, to jeszcze tego nie ma. Najlepiej jest, jak jest wszystko uzbrojone, odpowiednie oświetlenie i tak dalej. Wtedy efekt jest, efekt jest dopiero widoczny. Ile? Kuźwa, nie wiem, choćby należąco to robił z jedną związaną ręką, to by się nawet miesiąc nie zeszło. No to dobrych majstrów miałeś. Naraz, no to może tak być. <laughs> Że im to miesiąc zeszło. Czekajcie, postawię was, idę po kawę i zaraz przyjdę po was.
No mówię, dobrych majstrów musiałeś. Ile tu muszę klipsować i skrętek dawać, żeby to jakoś, jakoś dla oka zrobić. Mówię dla oka, bo strach przykładać poziomicę jest. Ale tak jak ja to zawsze powtarzam. Uch. <laughs> No jeden patrzył, czy drugi równo kładzie. <laughs> Wiesz jak to jest. Z tymi fachowcami. Jeszcze raz zapytam, bo albo odpowiedziałeś i zacięło i nie słyszałem. Robiłbyś jeszcze raz ten kitchen? Tak, robiłbym. Przeoczyłem, gdzieś nie przeczytałem twojego tego, albo się nie pokazał, zaraz się cofnę. Było tylko, że przez pogodę, że ci zacina. Robiłbym jeszcze raz tynki cienkowarstwowe, gdybym miał robić jeszcze raz, tak samo bym robił, tylko yy, siatkę bym dawał. Dawałbym jednak siatkę, żeby wszędzie dozbroić, bo mam rysy skurczowe i tego nie będzie widać, mi to też nie przeszkadza, ale uniknąłbym tego, gdybym tylko siatkę pozatapiał. Także robiłbym jeszcze raz, bo zaoszczędziłem kupę pieniędzy, zaoszczędziłem kilka tysięcy na tym. Yy, także bez zastanowienia. Jak dobrze ściany przygotowane, mówię, jak macie gazobeton i dobrze idzie ściany przygotować, wyrównać je, to nie wiem, nie wiem, czy jest sens w ogóle brać tynkarzy, jeżeli ktoś ma dwie zdrowe ręce i odrobinę pojęcia o robocie. No chyba że ktoś, mówię, sra pieniąchami, no to po co ma się sam szarpać, jak zleci robotę ludziom. O kurwa, mułu zaciągnąłem z kubka. <clears throat> Też tak od początku myślałem, że będziesz siatkę dawał i w sumie zdziwiłem się, że nie dawałeś. Słuchaj, nie dawałem, bo stwierdziłem, że jeżeli mam murowaną chałupę na spoinie cienkowarstwowej, czyli nie mam stricte fugi dwa centymetry czy półtora z zaprawy, tylko tu jest, nie wiem, trzy cztery milimetry, nawet nie ma. W niektórych miejscach to prawie, że pustak pustaka dotyka. To stwierdziłem, że niepotrzebna jest siatka, bo się nie wydzielą pustaki, bo głównie ludzie siatkę dawali dlatego, że się pustaki wydzielały. A dlatego się wydzielały, mi się wydaje, bo była gruba spoina, jeżeli ktoś murował metodą tradycyjną. Ja tu dawałem na cienkiej spoinie, na zaprawie cienkowarstwowej i sądziłem, że nic się nie stanie. Myliłem się, mądry Polak po szkodzie. W niczym to nie przeszkadza, te kilka rys, które się pokazało, ja spokojnie przeżyje, a chałupa się nie zawali. A kiedyś jak będzie, wiesz, remont, będzie odświeżenie, odmalowanie, że tak powiem, chałupy, bo na pewno będzie przy dzieciach to długo ściany się nie uchowają, że tak powiem, takie ładne, piękne, to się kiedyś tam flizelinę pozatapia w te miejsca i będzie gitara. Mam tak samo postawiony dom jak ty, ale ja już taki typ człowieka jestem, że dla własnego oka i spokoju sumienia bym dawał siatkę. Ale to też w sumie dzięki twoim filmom. No i widzisz, i coś te filmy przynajmniej wniosły. Ludzie wyciągną też jakieś wnioski. Że na spoinie cienkowarstwowej też potrafi tynk pęknąć, że tak powiem, dostać skurczu i pokazać rysę. A kto się obija? <laughs> Jak masz telefon w ręku, no to się też obijasz. Nie, skończyłem pić kawkę, biorę się za robotę. Bo mówię, samo się nie zrobi. Bo już mam klej mieszany. <laughs> Nawet nie zwróciłem uwagi na tą ostatnią emotkę. <laughs> Znaczy zwróciłem, ale tak jak szybko spojrzysz, to myślałem, że to jest kciuk w górę. A to jest, no, bardzo ładnie, bardzo ładnie. No, bardzo ładnie. Wyciągniemy daleko idące konsekwencje. A co tam robisz? Owoc żywota mojego Z U S. Słuchaj, jeden miesiąc zwolnienia ze składek zusowskich i mamy sprawę załatwioną. <laughs> I uznam, że nie było tematu. Dobra. I brać się.
Opcji. Kiedy będą, kiedy będą dymy? Je, oj tam, oj tam. Czekam na te filmy, kiedy się... Kiedy będą dymy i... H K J, oj tam, oj tam. Czekam na te filmy, kiedy się odbędą, to jest prawdziwa rzeczywistość. Nie wiem, o co chodzi. Nie, nie, nie kumam. Musisz mi coś przypomnieć, bo nie łączę kropek teraz. Ja do ciebie, majster, jeszcze ze dwie sprawy, pytania bym miał, ale mówisz, że idziesz dalej kleić, to mnie zatrzymuje. Kiedyś przy następnym live pogadamy. Słuchaj, możesz do mnie na maila napisać zawsze, jak coś. Wszyscy mają taki obraz, czy tylko u mnie wygląda jak Minecraft? <laughs> Nie wiem, no ja siedzę w miejscu i się nie ruszam. Wcześniej mówili, że jest dobrze, jak byłem w tym miejscu. Poza tym swojego czasu Minecraft był na topie, no to masz w rzeczywistości teraz. <laughs> Ja to nieraz myślę, że te telefony oszukują. On niby pokazuje L T E, a tego nie ma. Nie takie to pilne, także luz, nie będę ci skrzynki zawalał. No wiesz, skrzynka ma pojemność, także tam spokojnie. Jak napiszesz, jak wejdę na maila, to odpiszę. Marcin, yy, pisz, o co chodzi z tym, z tym piecem. Co nagrywasz film przy piecu z tym dziadkiem? A, z tym panem starszym, jak zwał, tak zwał. Wiesz, to była kontrowersja. No nie będę montował drugiego piecu, więc nie wiem, no. Chyba cały czas jest, bo syn ma świra na tym punkcie. No nie wiem, ja nie znam nikogo, kto by miał świra na punkcie tego Minecrafta, także nie wiem, w czym tu w ogóle, czym oni się tam zachwycają właśnie w tej grze, że to jest takie, takie och i ach. Nie mam zielonego pojęcia.
Dobra, zmykam. Biorę się za robotę. Kawa wypita i metrami. Trzymajcie się panowie, do następnego. Jutro też może o trzynastej kawkę strzelimy, to, to wbijać. O, o, owoc żywota mojego. Jutro wbijaj, to na samym początku od razu wal z pytaniami. To będziemy odpowiadać. A teraz się biorę za robotę. Też właśnie nie wiem, co w tym widzą. Na razie. Kto ci tak spieprzył te płytki, które tutaj są położone, bo bardzo są jakieś kredkowo w sumie obraz jest traktowany. Nie wiem, szukam glazurnika, żeby dokończył. <laughs> Na razie.